Wstaję rano, wstaję rano, wstaję rano, żartuję. Nie spałem, żartuję. Nie spałem, o. Wstaję rano, wstaję rano, wstaję rano, wstaję rano, żartuję. Żartuję. Nie spałem, żartuję.
Moi ludzie kleptomani znowu kradną ci wątrobę. Kto ci niby wmówił, dziecko, że ty jesteś taki ważny? Rzeczy myślące coś dłubały w zębach i im odebrało mowę, bo napluli na dualizm kartezjański. Mam we łbie Imperium Romanum, wszyscy moi ludzie wykształceni i mają od chuja planów. Wszędzie abstrakty chcą smarować mordę tapenadą, gryzę daktyl, potem palę szluga, dalej eksploruję amok. Wstaję rano, wstaję rano, wstaję rano, żartuję. Nie spałem, żartuję. Nie spałem, o. Wstaję rano, wstaję rano, wstaję rano, wstaję rano, żartuję, żartuję. Nie spałem, żartuję. Faszysto, udław się awokado, na czysto to można umywać ręce, nie zarabiać siano. Ostatnio na mój obręb tu nacharchał Charon, więc mi nie deklamuj psalmów, suko, nie zastawiaj kranu. Nie toleruję ekranów, chyba że mnie wyświetlają. Jeśli mnie nie wyśmiewają, to nie mają kręgosłupa. Przeżyłem już wiele stanów, nawet jak się nie przelewa, jestem dobry w przelewaniu swego ducha.
A miałem chyba być dobry, jakbym jeszcze miał kontrolę nad sobą, to chciałbym zaklinać kobry albo wymyślać kolory jak Tycjan, a ty Max, czego byś chciał, to pewnie żeby cię chciała koleżanka. Ja robię sobie autopsję jak na obrazie Rembrandta, a potem puszczam to w obieg dla powiek, co są zamknięte na piękno. Więc ty powiedz, co mam powiedzieć ludziom, którym wszystko jedno, bo wyznają eudaimonię. Weź powiedz.
Wypierdalaj z mojej krypty, robię rapy obeliski, a wasze są z dykty. Jestem hebefreniczny, jak nie chcesz zezryć bani mały, to lepiej zmień dystrykt. Wypierdalaj z mojej krypty, robię rapy obeliski, a wasze są z dykty. Jestem hebefreniczny, jak nie chcesz zezryć bani mały, to lepiej zmień dystrykt. Wypierdalaj z mojej krypty, robię rapy obeliski, a wasze są z dykty. Jestem hebefreniczny, jak nie chcesz zezryć bani mały, to lepiej zmień dystrykt. Wstaję rano, wstaję rano, wstaję rano, żartuję. Nie spałem, żartuję. Nie spałem, a wstaję rano, wstaję rano, wstaję rano, wstaję rano, żartuję.
Żartuję. Nie spałem. Żartuję.